Siema, witam was w symulatorze z kopania. Mamy wiertło. Wkręcę wam się w oko, jak nie zasubskrybujecie tego kanału i nie zostawicie coś po sobie, łapkę, komentarz, to też zostawienia po sobie. Dobra. A, czyli to jest tak, że można od razu z autodrill za darmo. Nie, no. Ale plusem jest to, że od razu pada nam hajs. Dobra, co my tu mamy? Summerek. Daily? A. Na grupy muszę dołączyć, a to tam. Pierwsze jaką, dobra, to nie. Muszę pierwsze? Ile mogę mieć? Trzy. Come on. <clears throat> Uncommon, no i teraz rare, nie? No uncommon, ale jakiś inny. Uuu. Mm. Equip best. I kopiemy się. A to mi chyba dają mnożnik, tak, hajsu. O! Jakoś zrobiłem sobie automatyczne kopanie. Nie wiem jak. O, i za kopanie dostaję te... E, Boże. Mm, bo e, chciałem powiedzieć stacja paliw. No bo też jest to Shell. E, ja nie zapomniałem. Muszla? Muszla. Bodajże muszla. Chyba muszla. Chyba muszla. Ale my już przeszliśmy do kolejnego etapu. Jesteśmy sto czterdzieści stóp <clears throat> pod poziomem morza. A. Kolejne muszelki. Tu jaka poważna mina w ogóle. Nie wiem czemu. Nie mam gaci, halo. Gacie mi zarąbali. Halo, halo, gacie, gacie. Gdzie są gacie moje? Nie, a tak serio to nie mam gaci, bo kupiłem gacie, ale mm, wycofali chyba i dlatego nie mam gaci. No ale o, już ten kamień kopiemy. <clears throat> Mógłbym iść po kolejnego drilla, ale mi się nie chce.
Hmm, też popety to sto ty-, Dobra, zobaczymy, co jest w shopie for fun. O, tu mamy jakiś, jak zawsze, ekskluzywne jajeczko. Kodziki. Ile tu można mieć? Yy, jedenaście dodatkowych petów założonych. Tak? No tak, chyba. Jeden, no to czternaście, tak czternaście ogółem. U, dioryt. Fancy Monster Givenchy. Ale strasznie szybko coś schodzi. Nie macie takiego wrażenia? No bo... O kurde. Dobra, to sto tysięcy bym zarobił, nie, ale nie po jajko, tylko tak w razie czego jakby kolejny drill kosztował sto tysięcy, bo obstałem, że tak może być. O, o, o nie. Pink kwarc kopiemy. Różowy kwarc. Mhm. Czujecie ten pieniądz w tym różowym kwarcu? Boże, jest pierwsza dwanaście. A mi już odwala. Mm. A, sto pięćdziesiąt. O, łatwo można to. Trzymacie sobie i klikacie w trade'a. No i spoko, macie automatyczne kopanie. Dobra, ja poczekam i się to kopię do końca i zobaczymy, co jest na końcu. W piekle, tam gdzie moje miejsce, będę się smażyć. Em, <clears throat> chyba się nie dokopię. Bo patrzcie, jak to mi długo zajmuje takie jedno wykopanie. O, dobra. Kolejny drill. Nuklear jakiś. Super gwiazdka. Też ma dobry mnożnik. Uuu, jaka dziura. Nie, spadłem. Jaka szkoda. No. Dobra, chociaż większe. Może teraz mi się uda dokopać. Dobra, jeszcze chyba tylko ostatnie wykopanie. Albo może i więcej. Nie wiem. Ale wiem na pewno, że przez tą gwiazdkę, która mi świeci, e, bardzo dużo hajsu mi nawet idzie. Jestem zdziwiony. O! Przekopałem się.
Okej. A teraz spadniemy. Ciu. Bo tu nie mogę kopać. Nie, tu nie mogę. Czyli win. World. Mail. Ile? Za dziesięć milionów. Coś tutaj. A mnie coś ugryzło. Za siedemdziesiąt pięć, dobra. E, to mogę sobie wymienić na pewno te pety dwa. O, gdzie jest Nemo? <laughs> U mnie w kieszeni. Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Nemo? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Nemo? O. Gdzie to? O, to dobra, chyba tak. O, tak. Aha. I tak lecimy. Spoko. Akurat fajne jest to, że teraz szybko leci ten hajs. To, to, to jest wielki plus. Taki duży, duży plus. Także chyba za, du za dużo oczekują na te dziesięć. A dobra, zobaczymy, jak długo będzie mi to zajmować. Dobra, gdzie jest mój win? Gdzie jest mój win? Idę po wina, idę po ciebie. O, dobra. Mm. Oj, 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 drogo, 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 drogo. Jaki to jest obszar? Jaki to obszar? To jest... Ja nie chcę chyba wiedzieć, jaki obszar jest yy, tym najlepszym. Chociaż. Ale nie, wiecie co? To, by, to za długo by trwało, jakbym miał te dziesięć winów zdobyć. No, możecie dać mi znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć jakieś kolejne krainy, co się tam w nich kryje, co i jak, po co, na co. Eee, aha, bo tu... Dobra. Patrzcie. Mm, tu mam razy jeden i na następnej mapie będę miał razy trzy winy.
Mhm. Jestem ciekawy, gdzie jest Rebirth, tak, tak ogólnikowo, gdzie jest Rebirth. Yy, no to co? Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie na przykład kolejne, żebym wam pokazał kolejne mapy, yy, co tam się kryje, czy jakieś kolejne sprzęty do kopania. No bo myślę, że nie uzbieram tych dziesięciu winów, bo <laughs> szybciej ja padnę jak kawka niż yy, uzbieram, nie? Te dziesięć winów. No i co? Jak wytrzymaliście do tego momentu, ja wam bardzo dziękuję. Jeszcze raz zachęcam was do zasubskrybowania, komentowania, lajkowania, będzie mi bardzo miło. I no i co? Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa. I życzę wam miłego dnia lub nocy.